Pewnie nikt z was nie wie, ale kiedy chodziłem do szkoły, nie miałem dużo kolegów. Dokładnie to w sumie można powiedzieć, ich nie miałem. Aż do czwartej klasy, dopóki nie przyszedł nowy uczeń, Bartek. Nazywałem go Misiek. Kiedy pierwszy raz na niego popatrzyłem, wiedziałem, że mamy wiele wspólnego. I się nie myliłem. Okazało się, że bardzo lubi historię i przygodę. Więc postanowiliśmy, że jak skończymy szkołę, wyruszymy w pierwszą naszą podróż. Lecz nie spodziewaliśmy się, że tak ona się zakończy. O, ale ciemno się zrobiło i mgła jakaś. Nic nie widać. Jak tam Pedziu, trzymasz się? No dobrze, no to świetnie. Już może zaraz będziemy dopływać. Ach, niesamowite. Puk, puk.
Eee,
Ej, jesteś tam?
już. Jestem.
Ach, robimy zmianę chyba.
Co?
Otwieraj te drzwi. Dobra.
Zapraszam.
Zamieniajmy się. Idź tam na górę, patrz. Ach. Ale, ale senny jestem trochę. Coś tam widzę? Nie, to mi się raczej zdaje. Chyba od tego snu. Och.
E! E! Otwier... Otwieraj! Walniesz w, w skałę!
Co? Och. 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 Gdzie my jesteśmy?
Za... Nie wiem, ale za ten czas, kiedy ty sobie pływałeś, ja coś znalazłem.
No, czekaj chwilę.
Poza tym, ta wyspa wygląda bardzo opuszczoną, na bardzo opuszczoną.
Przyjrzyj się na tą mapę. Wygląda, jakby tej wyspy nie było na mapie, a ona jest ogromna. To dziwne.
No faktycznie.
Raczej jak gdyby to była taka wysepka jak oto, widzisz, to raczej nie byłoby jej, no okej, ale to jest duże.
Nie wygląda na małą.
To jest bardzo duże. Dobra, co chcesz mi pokazać?
Dobra, ale to nie jest ważne. Zobacz, co znalazłem.
O.
A w ogóle gdzie jest Pedzio?
Właśnie! Gdzie jest Pedzio?
Ała.
Popatrz, co znalazłem.
A! Kopalnia. Pracujący ludzie.
Żelazo. Dawno takich rzeczy nie widziałem. O!
Dzień dobry, dzień dobry.
Jest tutaj jakiś człowiek.
To oni chyba w jakimś innym języku rozmawiają. Słyszysz?
Możliwe.
To jakiś... Chyba tubylcy, wiesz? Ale nie, wygląda agresywnie.
Ej.
E, ten za to już wygląda trochę niemiło.
Dzień dobry.
E, ten to chyba w ogóle nie rozmawia. Wiesz co, może nie będziemy przeszkadzać dla pana?
Dobra. Może we, we, weź go zajmij na chwilę.
E, dobrze. E, dzień dobry, my jesteśmy turystami z Polski i napotkaj...
Ej, dobra, nic tam nie było.
mieliśmy mały wypadek, walnęliśmy w skałę i czy coś pan umie rozmawiać? To raz, a dwa, co to jest za wyspa? Bo spotkaliśmy pierwszych ludzi tutaj. Okej, dobra, on, on nie, nie gada, ty. Gdzie ty jesteś? O. On, on nie gada, on jakiś odklejony.
Dobra.
Mówię, on odklejony jakiś jest, on nie gada.
Zobacz, co jest w tej skrzynce.
O, wow.
Myślę, że skoro ich okradliśmy, to by się przydało nie nosić.
Dobra, wezmę jakieś rzeczy. Wezmę sobie ten plecak nałożę, albo to jak wyjdziemy stąd. Mam fajny mieczyk, taki jak ty podobny.
To do widzenia.
Do widzenia. No i tak gówno zrozumieją. Czekaj. Co to jest?
Um,
Na pewno jaskinia, co to to jest?
czy to jest szkielet? Czy to jest szkielet?
To jest... O! A! A. O. Nie idźmy tam dalej chyba. Zły pomysł.
Ta, może lepiej stąd wyjść.
To, to, nie, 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 nie ma sensu. To jest jakieś dziwne rzeczy. Nie, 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 nie. Idziemy stąd, idziemy. Ja tu więcej być nie chcę. Nie chcę tu być, naprawdę. To, to no... Ale spotkaliśmy ludzi, nie spodziewałem się.
O kurwa.
O. A ciężkie, to spinaczka tu jakieś dziwne te góry. W Karpatach lepiej.
Ty, czekaj, to jakaś ścieżka jest. Chyba. A to jakaś taka chyba mocno wydeptana i zakończona.
Ej. Znalazłem jakąś rudę. To chyba żelazo.
Chyba tak. Ale tak sobie żelazo? Ciekawe. A może temu tej wyspy nie ma na mapie?
Chyba ta wyspa jest bogata w minerały.
Może to jest jakaś wyspa austra- australijska, która jest zakazana i nikt to nie ma wstępu tak naprawdę. Oprócz tych pracowników w kopalniach, którzy kopią jeszcze więcej tego żelaza na przykład. Tak może być. Idźmy dalej.
Ale tu jest dziwnie w tym lesie.
Ale zobacz, patrz, widzisz jak to wygląda?
Ale wiesz co?
Przyjrzyj się.
Przydałoby się zebrać drewno na ognisko.
Tak, ale nawet widzisz zwierzyna tutaj jakaś była. I też źle skończyła.
Skąd wiesz, że to zwierzyna?
Tak, przypuszczam.
Pomóż mi zebrać drewno.
Dobra. Ała. Trochę rękę po- Ach, dobra, udało się, masz. Ja wyjdę...
Może wystarczy na ognisko.
Dobra, ja wyjdę trochę się rozejrzę. Ale liście.
Fredka.
Powinniśmy się rozdzielać, ale tylko tak na chwilę odejdę zobaczyć, czy coś tu może jest w okolicy. Ty, dziki!
Znala- znalazłem obóz z dzikiem.
Idę.
Nie no, muszę zdobyć to jedzenie.
Gdzie jesteś?
Tutaj, przy obozie. Odejdź, odejdź, szatanie, odejdź.
Gdzie?
Szatanie, odejdź. Pomóż mi.
Gdzie on jest? Już słyszę, jak krzyczy, ale gdzie on jest?
Szatanie, odejdź. Odejdź. Odejdź.
O! To jest! O. To było. To było.
Chodź, znalazłem tutaj obóz.
Pomóc?
I trochę dzików.
A to temu może taki ten, taka dróżka była tu. To jest. Ty, to jest mała lama?
Fred. N- nigdy Fredki nie widziałeś?
Nie. Jakoś...
No tak, przecież nie wychodzi z domu.
No, grało się w Robloxy i Minecrafty.
A tutaj ten obóz, tak?
Tak. Tylko że nic za bardzo w nim nie ma.
Ty! Nic nie wiem, ale wiesz co było? Patrz, kawałek złota. Ha.
Ej, może jak wyjdziemy z tej wyspy, to będziemy bogaci.
Taka chyba... Chyba taka uncja, wiesz, tu złoto wszędzie leży, też oni tu kopalnie mają wszystkiego, to może tu znajdziemy dużo złota! Będziemy bogaci!
To dobry pomysł, ale my, ale...
Będę miał robuxy!
Ale, <laughs> ale się ściemnia powoli. Myślę, że by się przydało znaleźć jakieś miejsce do zatrzymania się.
No ten obóz nie wygląda najlepiej, wygląda jakby tam nie było kogoś przez najbliższe dziesięć lat.
Wiesz co, nie chcę za bardzo w lesie spać.
No, tym bardziej, że to jest jakaś dziwna wyspa z dziwnymi rzeczami.
Patrz, jaki piękny widok.
No widzę. To trochę mgły tam jest i tak trochę słabo. Chodźmy dalej gdzieś. No musimy coś znaleźć w końcu. Chodź może tutaj.
Co to jest? Ślimak.
Ślimak. Czemu ślimaka bijesz? Ślimaki będziesz jadł.
Wiesz co, za bardzo nie mam jedzenia.
Czekaj!
E, widzisz to?
Widzę. To jest jakaś wieża z dzwonem na górze.
Bardzo dużo tutaj jest rzeczy.
Musimy to, może będziemy mogli to przenocować, chodźmy. Poczekaj, to wygląda na opuszczone. Tylko tak wygląda na opuszczone, ale nie do końca.
To w miarę dobry pomysł. Czekaj, może są jakieś rzeczy w skrzynkach.
Tak, o, ziemniaków trochę.
Nie. O, ziemniaki. Ale oprócz tego niczego nie ma.
No nie, to raczej opuszczone. Słabo zaludnione. Chodźmy wyżej. Tu nic nie ma.
O, crafting. I kości w skrzynce.
Okej, no to nie ciekawe.
Zamurowane te, chyba ktoś się chciał tutaj schować.
Chyba tak. Kto, ale skoro ktoś chce zamurować okno, to chyba źle.
E, kolego...
Du- dużo pajęczyn, tak?
Znalazłem coś.
Co?